Chodzi o taką rzecz, że pan burmistrz ma pełne usta, nie powiem czego. Niektórzy nazywają to sloganami, ale absolutnie nic, co by było związane z tym, aby wyjść naprzeciw wszystkim tym, którzy są zainteresowani żywotnie tym wszystkim, czy obojętnie, czy to będzie w takim kształcie, czy innym, ale żeby to było tutaj, w tym miejscu, w obrębie tejże posesji. To jest raz. Po drugie, ja do końca nie wierzę. Ja w ogóle mam pytanie w takim razie do pani kierownik Witeckiej. Czy te dwie działki, gdyby one hipotetycznie zostały wydzielone, mogą być sprzedawane w przetargu ograniczonym?
W ograniczonym też mogą być sprzedawane.
Tak. To druga kwestia. Po trzecie, ja bym wrócił do propozycji, które były przedstawiane. Szkoda, że pana burmistrza wtedy nie było na spotkaniu z wszystkimi mieszkańcami tutaj posesji i Kościuszki od 3 chyba do 5, kiedy były omawiane te sprawy i to, co zostało przedstawione kiedyś tam przez ten nasz kurier ilustrowany, Milicki, propozycja, że mieszkańcy akurat Wojska Polskiego 24 są w totalnej opozycji do rozwoju gminy. Czegoś takiego nie było i tu w ogóle to by się należało wszystkim obecnym i tym, których nie ma, a zostali wymienieni jak gdyby jako mieszkańcy tejże części miasta, jakieś przeprosiny nawet, ponieważ nikt słowem nie powiedział a propos oddania tych części, które mają służyć jakiemuś tam rzekomo rozwojowi. No miasta, no to jest bardzo dużo powiedziane, ale tej części, niech to będzie przynajmniej posesji i obiektu. I druga kwestia, czy kolejna, te działki, one mają służyć zagospodarowaniu konkretnych obiektów i one spełnią swój sens, jeżeli będą do tego przeznaczone, a nie na przetarg nieograniczony i sprzedaży dowolnej ilości chętnych, ponieważ ktoś tutaj wykupi i postawi sobie ten przysłowiowy warzywniak, a nie o to chodzi. Bo ta działka ma być, o ile dobrze wiem, zresztą pan Defratyka, który był na tym spotkaniu, jednoznacznie wyrażał się i pokazywał, co on chce tutaj zrobić, swoje plany przedstawiał i bardzo słusznie, i bardzo dobrze, że przynajmniej coś tu się będzie działo i jesteśmy za tym wszyscy wraz. Bardzo dobrze, że tu się też ten teren będzie zagospodarowany, ale ta działka zyskuje i praktycznie ma sens wydzielenie jej w momencie, kiedy ona będzie sprzedana temu właścicielowi tego obiektu, który będzie tu rozbudowywał. I to są te rzekome miejsca pracy i tak dalej, o których pan mówił, a nie na zasadzie takiej, Że ta część zostanie podzielona na 6 działeczek i tak, Patkowski sobie kupi 100 metrów kwadratowych, następny kupi 150 i tak dalej. Raz, że tutaj nie ma mowy o pieniądzach jakichkolwiek, bo gmina co tam uzyska na poszerzenie działki, bo to będzie klasyczne poszerzenie, która ma tylko i wyłącznie uzasadnić tą teorię, która jest tu przedstawiana, że to jest niezbędnie potrzebne i tak dalej. Ta część nie jest potrzebna, na pewno, ani tutaj, ponieważ jeżeli to kupi, czy zostanie poszerzona ta część do kina, no to te 300 metrów czy ileś nie zdecyduje o rozwoju tego terenu, ani o tym, że jak tu będzie 50 miejsc parkingowych, a oto to będzie 70.
Nie robi żadnej różnicy, czy to będzie 200, 300 czy 400 metrów. Ja wiem coś innego, tak? Wiem coś innego, wiem, że są z planu projektu podziału to wynika jasno. Jeżeli to będzie działka tylko ta jedna, tych miejsc parkingowych będzie kilka, jeżeli będzie działka większa, miejsc parkingowych może być więcej, a doskonale wiecie Państwo, że dzisiaj jeżeli nie ma miejsc parkingowych, to żadnego rodzaju działalność nie może się rozwijać. Tak po prostu jest, bo ludzie przyjeżdżają samochodami. Jeżeli to ma być kino, to będą przyjeżdżały samochody, będą przyjeżdżały autokary, tak?
A to ma być kawiarnia, z tego co ja wiem. Ja w kawiarni to samochodem to czy ktoś będzie pił piwo, to samochodem wyjedzie?
I pan...
Policja jest niedaleko.
Mirek, ale to nie argument, no daj spokój.
No, nie argument, każdy argument jest dobry.
Nie no, szkoda czasu, bo poważne argumenty
No.
Panie
rzucajmy.
Poważnych argumentów.
burmistrzu, ale już
Proszę Państwa,
To nie są poważne argumenty,
nie, od razu.
ale...
że parking.
Dobrze, tylko, bo ja chcę przyznać Panu rację w jednym, że, proszę Państwa, możemy wymieniać coraz to nowe argumenty, tak?
No lepiej, żebyśmy nie mnożyli.
Możemy wymieniać coraz to nowe argumenty, ale Państwo macie prawo do tego, ja to rozumiem, ale Państwo musicie, nie musicie. Tylko chciałbym, żebyście Państwo popatrzyli też na to z drugiej strony, tak? Mimo wszystko jednak, gdzieś jest interes całego miasta, tak?
O Jezu, co tam
Jest.
Nie używajmy
Naprawdę, proszę Państwa, a
interesie,
górnolotnych słów. No co to za interes?
to nie są górnolotne
Co to
nas
słowa.
za interes? Bo ktoś
interesują
To nie są górnolotne słowa, proszę Państwa.
się zjawił, pojawił z ofertą potężną i proszę bardzo, już można mu sprzedać.
Ale może wróćmy do tego, że gmina może zaoferować chętnym tyle, ile chce.
Mhm. Proszę Państwa. Tak.
I jeżeli wyjdzie od tego, że pierwsze zabezpiecza interes mieszkańców, co powtarzam cały czas, w tej kolejności powinno być pierwsze, to teraz całą resztę, proszę bardzo, nie bierzcie, tylko kupujcie ile chcecie. I teraz ja nie rozmawiałem z panem Defratyką. Pan Defratyka wziął udział w spotkaniu wszystkich mieszkańców, tu obecnych zresztą, wówczas i publicznie zdeklarował chęć zakupienia tego gruntu i przedstawiał sprawę tamtych garaży i komórek i tak dalej, bo tam chodziło o wyburzenie jednego, przestawienie drugiego, czy chęci wykupienia całości i wówczas na tym spotkaniu nie było mowy o tym terenie.
Mhm. Tak.
Była mowa o tym, trzy koncepcje były, że to zostaje w takim kształcie, w jakim jest, albo zostaje to zburzone i zostaje tutaj działki wyznaczone i wtedy może sobie każdy kupić lub zająć i budować.
Zburzone i wybudowane, tak. I nowe wybudowane.
I trzeci wariant to jest taki, że będzie po dwóch stronach może być zabudowa. I granica tego cały czas przebiegała?
Proponuję rozwiązanie. Nie rozbierać, nie sprzedawać. Widzi pan rozwiązanie takie inne?
Znaczy się, można zrobić rozwiązanie.
To znaczy, jeżeli bierzemy pod uwagę interes mieszkańców, to to należy brać pod uwagę.
Czyli nie rozbierać, nie sprzedawać. No więc o to chodzi, że nie ma innej propozycji, tak? Albo zostawiamy, nie sprzedajemy, albo rozbieramy i sprzedajemy, tak? Jeżeli pan widzi inne rozwiązanie, to proszę je zaproponować. To państwo zaproponujcie, jeżeli widzicie inne rozwiązanie. Jeżeli natomiast jest pytanie tylko, czy sprzedajemy, czy nie sprzedajemy, to będziemy wokół tego wciąż do tego wracać, tak? Czy sprzedajemy, czy nie sprzedajemy. Proszę państwa, i tu jest pytanie. Bo innego rozwiązania, ja proponuję jakieś rozwiązanie. Rozumiem, że państwo możecie się z nim nie zgadzać, tak? Ale z drugiej strony, proszę państwa, albo sprzedajemy, albo nie sprzedajemy. O to, żeby te piwnice były bardziej użyteczne. Ale nie możecie wymagać od gminy, żeby gmina nie sprzedawała, nie robiła nic, nie porządkowała, bo ja rozumiem, że to będzie dla państwa mniej korzystne rozwiązanie, ale nie możecie wymagać, żeby gmina się zatrzymała przed tym, tak? Żeby całe miasto nie robiło nic tutaj, w tym obszarze, bo dla państwa to będzie zaszkodzi.
A w ogóle ile będzie to kosztowało?
To nie zbawi gminy.
Ten kawałek gruntu.
Poprzez zasiedlenie to ci mieszkańcy nawet mają prawo pierwokupu.
Tak. To się należy. Mamy prawo pierwokupu.
I pan jako burmistrz, tak mi się wydaje, powinien taką propozycję tutaj wrzucić, że, bo wie pan co, jak adoptowali tu mieszkania ze strychów, to wtedy gmina mówiła, a przeżyliśmy niejednych burmistrzów, macie komórki, tu będziecie trzymać opał, bo piwnic nigdzie nie było.
Pani kierownik, ja jestem prawem zasiedlenia, niech pani to wytłumaczy. Niech pani wytłumaczy.
Ludzie się na to godzili. Chcieli kupić, gmina nie chciała. I nagle powstaje nowy burmistrz, który chce to zabrać ludziom.
A naraz można sprzedać.
Co oni mają zrobić? Przez ulicę chodzić do następnych garaży jakichś tam stworzonych, zrobionych z wiadrami.
Z wiaderkami.
Pan wie, że się trzeba ubrać do piwnicy, będziemy przechodzić przez ulicę, może być wypadek, będzie ślisko, różne mogą się zdarzenia wydarzyć.
Pani Teresko, przepraszam, na tej ścianie pani sugeruje?
I się starzeją, no i każdy... Proszę?
Nie, nie, to odpada.
Na tej ścianie pani sugeruje? Na tej tu?
Nie wiem, rozwiązań może być wiele, prawda?
No, ale nie, no wyobrazi pani sobie, że mi ktoś rzuca tu 2 tony węgla pod oknem i no ja też nie, albo drzewo, które leży tydzień na przykład.
Ja też to nie wyobrażam. Ale kochana, nam też tam rzucają, jakoś ludzie sprzątają i jest posprzątane, bo Żeby wnieść do piwnicy, też zrzucają pod moim balkonem na przykład.
No ja nie mówię o tym nikim, nawet o sobie, bo ja też nie jestem szybka w tych sprawach. A jeszcze no to jest parter, wszystko się wnosi, także to...
Ale to jest ludzkie, ja to rozumiem.
Ale jeszcze jedna rzecz.
To nie, to ja tu muszę też...
Pan, panie burmistrzu, się trochę zagalopowuje, bo pan próbuje w tej chwili powiedzieć jedno, że wszyscy macie mieszkania, w związku z tym zamknijcie się w nich i koniec, i wara od reszty.
Tu trzeba iść w kierunku tych ludzi.
Ja tego nie mówię.
No, ja tylko
Ale to proszę nie mówić, co ja myślę, dobrze?
tylko interpretuję pana słowa.
To nie, ale niech pan mówi w swoim imieniu.
Dlatego, że tak, w momencie, kiedy były to mieszkania komunalne, a wszystkie takowymi były, ja zresztą mówiłem to miesiąc temu na komisji, dokładnie rys przedstawiałem tego, jak to wyglądało i nie chciałbym się powtarzać, ale jeżeli będę musiał, że jeżeli z budynku tego na wprost, największego od ulicy, w którym funkcjonowały 3 mieszkania tylko, bo to był budynek wybudowany na 3 mieszkania, na każdej kondygnacji było jedno, a do góry był strych.
Bardzo proszę.
W tej chwili w tym budynku mamy 13 mieszkań. I żeby to wszystko pogodzić, czyli ilość odpowiednich, ilość piwnic i tak dalej do każdego mieszkania, w związku z tym tutaj to w latach 60. wybudowano po to, żeby ba, jeszcze teraz w podwórku tutaj, tak jak jesteśmy, te budynki były pomieszczeniami gospodarczymi, tutaj były gołębniki, kurniki, stajnie, wszystko, wszystko. To tylko i wyłącznie dzięki ludziom zostało to zagospodarowane, ale pod warunkiem takim, że się znajdują pomieszczenia i ktoś to kiedyś, możemy negować wszystko oczywiście to z tamtych czasów, co było robione, ale w latach 60. to zostało wybudowane po to, żeby zabezpieczyć takie te istotne, bardzo drobne czy prozaiczne kwestie, ale trzymanie wszystkiego.
Tak dokończyć. Ale proszę, nie ma innego rozwiązania.
To, że zostawiamy, to jest propozycja. Bo pan
Dobrze.
Zostawiamy to, a pozostałe sprzedajemy.
Ale nie.
stosuje cały czas tą samą metodę wobec swoich przeciwników jedną,
Cały czas Jacek mówił ojciec, że
Ale nie stosuję, ale proszę.
to znaczy czy dyskutantów, obojętnie jak nazwiemy, że przedstawiajcie teraz propozycję, ale pod warunkiem, że ja się na
Ale bardzo proszę, to nie jest sesja ani komisja, no.
Nie,
nie no,
nie zgodzę.
Nie, nie
sprzedajemy!
sprzedajemy to.
sprzedajemy. Nie sprzedajemy.
No, ale dlaczego nie sprzedajemy?
Bo to oznacza, że tych działek z tyłu nie
Ale dlaczego to musi być akurat pan się uparł, że całą?
Ale dlaczego?
sprzedamy, tylko je oddamy, tak? Tylko je oddamy na poszerzenie. Za zupełnie inne pieniądze. To właśnie to oznacza.
A nawet gdybyśmy, panie burmistrzu,
To właśnie to no dobrze, a teraz, ale da mi
Słoneczko
no to nie...
pan dokończyć raz w życiu?
ściany.
Raz w życiu mogę skończyć bez przerywania?
No już pan zawsze
Bardzo dobrze? Od 5 minut próbuję oddać głos pani kierownik Witeckiej, żeby wytłumaczyła, jak może wyglądać podział, tak?
kończy. Proszę bardzo, jak pani kierownik Witeckiej, to od razu.
Dobrze, dziękuję serdecznie. Proszę, niech pani powie, jak wygląda podział, jak wyglądają możliwości postawienia czegokolwiek na tej działce, czy na połowie tej działki, czy na części tej działki. Czy jest taka możliwość, z czym to się wiąże?
No, proszę Państwa, podział jest możliwy tak według tej koncepcji, którą opracowało biuro projektowo-budowlane z Oleśnicy.
No, jest kwestia tego rodzaju, tak jak powiedział pan burmistrz, w jaki sposób zaczniemy sprzedawać, prawda? Od jakiej kolejności możemy zacząć. Jeżeli chodzi o kwestię ewentualną tutaj postawienia w tej części jakichkolwiek komórek, to tutaj na to się, że tak powiem, nie zgodzi organ budowlany, ponieważ są tutaj otwory okienne w tym budynku mieszkalnym, jak i tutaj i po prostu tu usytuowanie komórek czy nawet tak zwanych boksów po prostu no, nie wchodzi w grę, ponieważ nie uzyskamy nigdy decyzji pozwolenia na budowę, bo to jest wymagane prawem. Także ewentualnie no, koncepcja sprzedaży i podziału nieruchomości wygląda tak, jak tutaj żeśmy Państwu prezentowali.